Hejka widzowie, ja jestem Nati, a dzisiaj jesteśmy z mamą, bo będziemy rozwiązywać egzaminy ósmoklasisty. Więc jeżeli wam się film spodoba, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję i komentarz. No.
Wiecie co, ja w ósmej klasie byłam jakieś chyba 23 lata temu i nie wiem, czy będę umiała, czy będę potrafiła Natanielowi pomóc.
Jak ja pokażę widzom test. Dobra.
Ale spróbujemy, może się uda.
Czekaj, bo ci...
Może wy nam pomożecie.
O.
<clears throat>
A to widzę, nie ma nam jak pomóc, bo nie ma live'a.
Może jak nie będziemy znali odpowiedzi na jakieś pytanie, to napiszemy w komentarzu to pytanie.
Mhm. Jakby to byłby live, to by nam widzowie od razu by mogli napisać.
A kiedy będzie można live'a nagrać?
Nie wiem, to trzeba jakoś tam ustawić.
Aha, a nie trzeba mieć iluś tam subskrybentów?
Nie wiem, jedni mówią, że trzeba mieć, drugi nie, nie wiem.
Aha.
Dobra.
Zaczynamy.
No to ty czytaj.
Ja przeczytam tekst.
Ja tylko czekaj, pokażę jaki to tekst. Czy długi, o, taki tekst. O. Dobra.
Nie przerażajcie się, tekst jest króciutki. Co kto lubi? Co lubicie robić? Zapytała pani uczniów. Podniosło się kilka rąk. Łowić ryby, krzyknął Paweł. Po nim wykrzyknął Janek. Grać w piłkę nożną. Biegać, zawołał Zenek. Czytać książki, głośno powiedziała Ola. Chętnie czytam książki historyczne, dodał Kamil. Zadanie pierwsze.
O, już.
Mhm. Nati, przeczytaj zadanie pierwsze.
<laughs> Kto wypowiedział w tekście słowa, co lubicie robić? No, pani.
Czyli kto?
Pani.
Pani. Pisz, Nati.
Tu.
Mhm.
Dobra, o, i tutaj. I tutaj pokazuję, ile minut nagrywamy.
Okej. Na podstawie tekstu połącz linią imię dziecka z jego ulubionym sportem. Czyli tak, kto lubi grać w piłkę?
Piłkę to... Gdzie to jest? Zenek. Czyli Zenek tu.
Nie, nie. Po nim krzyknął Janek.
Mów tak do mikrofonu trochę.
Grać w piłkę nożną. Czyli Janek krzyknął, że grać w piłkę nożną. Gdzie jest piłka nożna?
Czyli tu.
Tak. Mhm.
To? Nie, bo spanie kamera.
Chciałem. Okej.
O. Zaraz wam pokażemy zadania.
Dobra. A kto powiedział, że biegać?
Kamil?
No popatrz w tekst.
Zenek.
Zenek pewnie.
Czyli tu?
Tu. Mhm. Słuchajcie, poranne wykonywanie takiej pracy to nie jest prosta rzecz. Zadanie trzecie. Zaznacz tak, jeśli zdanie jest prawdziwe, a nie, jeśli zdanie jest fałszywe. Tylko Ola, jedna z postaci występujących w tekście, lubi czytać książki.
No. Prawda.
A gdzie jest Ola?
Prawda.
Tak, prawda, masz rację.
X.
Mhm. Teraz ty czytaj.
Użyte w tekście zdania wykrzyknikowe służą podkreśleniu uczuć osób wypowiadających je.
Czyli jeśli mamy na wykrzyknik, to podkreślamy uczucia, że czytać książki, biegać, łowić ryby.
No to tak.
Tak. Mhm.
Dalej pokażę widzom zadania.
Chyba. <laughs>
O, tutaj jest napis pani.
Napis pani. Tu jest...
Czekaj, o.
O, tutaj trzeba było połączyć.
A tu trzeba było zaznaczyć prawda, fałsz. Dobra.
Tutaj mamy, że już jest 4 minuty, tak?
No.
Okej. Mamy 10 minut, czyli jeszcze nam 6 minut zostało. Lecimy dalej.
No. O, kolejny tekst. Bo pokażę jaki. Też nie za długi. O. Tak i tyle zadań. Dobra. No to czytaj.
Tak? Nie przerzuciłeś dwóch stron?
<laughs>
No racja. Dobra.
No to czytaj. 5 minut odcinka zostało.
Przeczytaj tekst piosenki i wykonaj zadania 8, 9, 10. Bo sport to moje hobby, trenuję pilnie dziś i skrycie marzę o tym, że będzie ze mnie mistrz. Młotem, kulą oraz dyskiem rzucam coraz dalej i pokonam wkrótce wszystkich groźnych mych rywali. Bo sport to moje hobby, trenuję pilnie dziś i skrycie marzę o tym, że będzie ze mnie mistrz. Zadanie 8. Zaznacz poprawną odpowiedź. Osoba wypowiadająca się w piosence mówi o swoim hobby. A. Z bojaźnią, B. Ze smutkiem, C. Z optymizmem, czy D. Ze złością. Pytania jak w milionerach. Nati, która będzie odpowiedź? Z bojaźnią, ze smutkiem, z optymizmem czy ze złością?
Złości się, że będzie mistrzem? Czy jest taka optymistyczna?
Optymistyczny.
No właśnie.
Czyli odpowiedź C.
Czyli C z optymizmem. Na podstawie tekstu zaznacz tak, jeśli zdanie jest prawdziwe, a nie jeśli jest fałszywe.
No dobra.
Osoba wypowiadająca się w piosence mówi, że ukrywa swoje marzenie. Tak czy nie?
Nie. Nie.
Myślę, że tak, bo tutaj będzie, że trenuje pilnie dziś i skrycie marzę o tym.
A, no to tak.
Czyli myślę, że ukrywa. Czyli Nati, źle zaznaczyłeś.
No to dajemy kółeczko, że źle.
Kółeczko. O, widzicie. I?
I nie. Nie muszę znowu.
Wiecie, to ja się pomyliłam. Nati dobrze zaznaczył. I co teraz w takiej sytuacji?
A, no to znowu.
Napisz po prostu tak.
No to znowu dajemy kółko.
Kółeko.
I tu dajemy tak.
Tak.
Jak ja pokażę widzom to zadanie.
Zobaczcie, po prostu nakreślone, że ho, ho.
Gdzie to jest? O, tutaj. O! O. <laughs> Dobra.
Ale z mojej winy. Refren piosenki rozpoczynają słowa, bo sport to moje hobby.
Tak.
Mhm. Wyrazy rymujące się w piosence to dyskiem
Rywali.
rywali.
Groźnych rywali, to nie.
Młotem, kulą oraz dyskiem rzucam coraz dalej i pokonam wkrótce wszystkich groźnych swych rywali.
O nie.
Nie.
O, teraz coś trzeba będzie napisać. Jeszcze 2 minuty filmu.
Mhm. Jedną z konkurencji sportowych uprawianych przez osobę wypowiadającą się w piosence jest rzut młotem, kulą oraz dyskiem.
Młotem. Pół. Deski.
Osoba wypowiadająca się w piosence ma szansę zostać mistrzem, ponieważ
To jest jego marzenie.
z jego marzenie i tutaj pilnie, że to jest jego hobby. Tak, marzenie i trenuje pilnie dziś. Czyli możesz napisać, ponieważ jest to marzenie i pilnie trenuje.
Ponieważ...
Tu masz już napisane, ponieważ. Jest to jej marzenie.
Jej? Jego?
Jest to tej osoby, jej
Jej.
marzenie i pilnie trenuje.
Dobra, już będziemy kończyć, bo już koniec.
Musimy kończyć, mimo że mamy jeszcze trochę zadań, ale resztę zadań już wykonamy poza filmikiem.
No to dobra.
To co, żegnamy się z widzami?
No.
Trzymajcie się.
No to widzimy się za parę dni, więc łapeczka, subskrypcja, komentarz.
Hej!
I kiedy ten film będzie?
No to dzisiaj jest co? Wtorek?
No.
W środę nagrywasz?
Nie, bo ja chcę opublikować, bo ja co 2 dni nagrywam.
Czyli ten dzisiejszy opublikujesz jutro, tak?
No może.
Albo dzisiaj. No, zobaczymy.
<laughs> Nie, no dzisiaj na pewno nie.
Nati się zastanowi.
No. Dobra, więc co? Widzimy się chyba jutro.
Chyba jutro.
No, czekaj.
<laughs> Trzymajcie się!
Czekaj. Tam musimy jeszcze parę sekund poczekać, bo zawsze mi ucina. Czekaj. No więc hej, dobra.